Dlaczego jestem na kursie mediacji w Fundacji 4 Kroki? Tak sobie o tym myślałam i moja historia zaczęła się w tamtym roku na jednym ze szkoleń w pracy, kiedy rozmawialiśmy o tym, jak radzić sobie z emocjami i prowadzący powiedział, że jest taka metoda porozumenie bez przemocy, wymyślona przez Rosenberga, Marshalla Rosenberga, i ona fajnie się nadaje do współpracy, do komunikacji z dziećmi, do radzenia sobie z dziećmi. A ja mam 12-latka, więc tak mi to zaiskrzyło w głowie i postanowiłam przeczytać jego książkę. Po przeczytaniu książki byłam tak zafascynowana tym sposobem rozmowy i rozwiązywania wewnętrznych i zewnętrznych konfliktów, że stwierdziłam, że obejrzę sobie filmiki na YouTubie. Po filmikach na YouTubie już byłam tak zachwycona, że postanowiłam pójść na kurs, aby nie zginęła mi ta wiedza, którą zdobyłam przez książkę, którą gdzieś pochłonęłam, tylko zacząć to praktykować razem z innymi ludźmi, tak namacalnie na sobie. No i znalazłam kurs w Fundacji 4 Kroki dotyczący porozumienia bez przemocy. Zapisałam się na ten kurs. Oczywiście kurs też miałam z polecenia, więc miałam większą łatwość i pewność, że się sprawdzi. Zapisałam się na ten kurs i to była dla mnie magia. Tam odkryłam, jak sobie radzić ze wszystkimi emocjami, ze złością, ze wstydem, który się we mnie pojawia, z tymi moimi konfliktami wewnętrznymi, zewnętrznymi, jak patrzeć na drugiego człowieka, nawet jeżeli jest w stosunku do nas agresywny, jak tą swoją agresję przetransformować i sprawdzić, co tam się we mnie w środku dzieje. I stwierdziłam, że ten sposób komunikacji jest dla mnie tak fascynujący i tak otwierający mnie jako osobę, że bardzo czułam ogromną potrzebę podzielenia się tym. Podzielenia się z innymi, żeby ten sposób komunikacji, takiego sposobu rozwiązywania konfliktów przerzucić też na inne osoby i pokazać im, że są takie możliwości. Nie tylko oczywiście gdzieś w moim środowisku, bo tam w środowisku domu, ale też w środowisku swojej pracy, gdzie jest sporo tych konfliktów pomiędzy osobami, czy wśród moich przyjaciół, żeby nam było łatwiej, dalszej rodziny, ale też w tym moim zalążku tej mojej najbliższej rodziny, czyli męża i mojego syna. I będąc na kursie podstawowym, miałam już w głowie, że chcę potem iść na właśnie taki kurs dotyczący mediacji, ale nie wiedziałam gdzie. I spotkałam koleżankę z kursu podstawowego, która podczas naszej empatycznej rozmowy, bo takie zadanka miałyśmy na swoim kursie, powiedziała, że idzie na kurs mediacji do Izy w Fundacji 4 Kroki. Więc ja od razu do Izy i pytam się: Iza, robisz taki kurs? No robię, mówię, no to ja idę. No i taką decyzję podjęłam. To była wspaniała decyzja, w ogóle jej nie żałuję. Dała mi o wiele więcej świadomości do tego, jak radzić sobie z konfliktami, jak do nich podchodzić. Pomogła mi rozwinąć tą empatię w stosunku do siebie i do innych ludzi. Widzieć ich, nawet w tej całej złości, to widzieć po prostu ich przez pryzmat tego, co oni czują, jaki tam sobie mają ból, jakiś problem czy swoje potrzeby.
Więc to jest coś nieziemskiego i gorąco polecam. A dlaczego gorąco polecam? Szczególnie ten kurs Fundacji 4 Kroki? No dlatego, że jest praktyczny. <laughs> W ogóle tam się nie uczymy żadnej teorii. Tam nie ma nic z teorii, tam jest sama praktyka. Do wszystkiego dochodzimy same poprzez różnego rodzaju ćwiczenia. I to jest świetne, bo ja to namacalnie odczuwam na swoim ciele, wiem, co się we mnie w środku dzieje, wiem, jak reagują na to inne osoby, inni uczestnicy kursu. I to jest dla mnie najlepsza nauka poprzez praktykę. Dlatego polecam ten kurs.